9 w lewo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No nie, no. <laughs> No 9 w lewo. No tak, nie no, taki otwieram pierwszy raz. 9 w lewo. Co to znaczy 9 w lewo? No powinno być 9, 15, 7 po prostu. Czyli powinienem zrobić tak, tak i tak. I powinien się otworzyć. A, okej, bo tego nie trzeba. 9. No bo jest potwierdź. Dobra. 9 w lewo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. 15 w prawo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, 3, 4, 15. I 7 w lewo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Za dużo. <laughs> Tak się to otwiera? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, 3, 4, 15. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No, trudne te zagadki.